Hejka, ja jestem Mary i dziś zapraszam Was na makijaż sierpnia. Ta seria na początku powstała po to, żeby zużywać kosmetyki. No teraz już dużo kosmetyków z denkiem nie mam, ale pokazuję tutaj kosmetyki, które jakiś czas temu już używałam, daję Wam znać, jak one mi się właśnie sprawują, albo właśnie wracam do tych kosmetyków, które użyłam jakiś czas temu i już nie pamiętam, jak one się właśnie u mnie sprawowały. No i jestem w stanie do nich ponownie wrócić, zobaczyć, co tutaj ciekawego się z nimi wydarzy na tej twarzy. Więc to są kosmetyki, które właśnie gdzieś tam będę w tym miesiącu sobie używać na co dzień, poza testami, no i będę sobie też je generalnie zużywać. Ja już nie przedłużam, pamiętajcie oczywiście o łapeczce w górę, subskrypcji, serduszku w komentarzu i oglądamy. Jeśli nie wiecie, no to te filmy są takie właśnie luźne, pogadankowe, także tutaj Wam nie pokazuję efektu po kilku godzinach tych kosmetyków, ale będę Was odsyłać oczywiście do tych kosmetyków, do ich testów, bo wszystko oprócz tej jednego kosmetyku już na tym kanale było i Wam właśnie testowałam dany kosmetyk, pokazywałam Wam go z bliska i też po kilku godzinach. Nie wszystkie te testy są kilkudniowe, bo te kilkudniowe testy wprowadziłam dosyć niedawno, powiedzmy kilka tygodni temu. E, Więc zaczynamy, nie ma co gadać. Zaczynamy sobie, słuchajcie, od makijażu brwi. Niezbyt często Wam pokazuję makijaż brwi właśnie w tych odcinkach z makijażem miesiąca, bo jakoś tak zazwyczaj dużo kosmetyków do brwi nie miałam. Raczej trzymałam się pojedynczych sztuk, które gdzieś tam najbardziej mi się sprawdzały. Natomiast teraz trochę więcej tych kosmetyków u mnie zawitało, trochę więcej kupiłam kredek i tak dalej, no bo gdzieś tam tych testów sporo też jest. E, więc y, dawno nie używałam tego mydełka od Stars, skupiłam się gdzieś tam na wykończeniu mydełka z Hulu, e, na mydełku z Affect. E, to mydełko z Hulu już prawie skończyłam, więc będę sobie musiała dokupić, bo jest świetne. E, więc wrócimy sobie do tego mydełka ze Stars, bo dawno właśnie go nie używałam. Zobaczcie, nawet to zużycie nie jest jakieś takie właśnie zbyt duże. Także chyba jakoś tak testowałam to blisko z tym mydełkiem od Affect. Jakoś tak to musiało być, bo gdzieś tam przerzuciłam się potem, potem na to mydełko od Affect. No ale to mydełko od Stars też na kanale testowane było, więc jak zawsze zostawiam Wam miniaturę i link w karcie. A jak się już karty skończą, bo tam tylko pięć filmów można dodać, no to będziecie mieć oczywiście linki jeszcze do filmów w przypiętym komentarzu, ale też po właśnie miniaturach łatwo te filmy znajdziecie. Z tego co pamiętam, to mydełko było całkiem, całkiem przyjemne i chyba było mocniejsze niż Eveline, ale słabsze niż Hulu. Tak mi się wydaje. Natomiast musiałabym jeszcze raz obejrzeć test, bo też tych kosmetyków sporo właśnie testuję, używam, także nie wszystko dokładnie pamiętam. No ale stwierdziłam, że właśnie to jest dobry moment, żeby wrócić do tego mydełka, no bo to od Hulu mi się już kończy. I rzeczywiście to mydełko musi być fajne i całkiem mocne, dlatego że czuję, jak już tutaj zastyga i tak fajnie ściąga, ale nie w złym słowa znaczeniu. Nie czuję ściągnięcia takiego totalnego skóry, tylko czuję po prostu, że tutaj zastyga, zasycha. O, w ten sposób może.
Że czuję, że właśnie te włoski się utrwalają w tym momencie. E, Także poczekamy jeszcze chwilę, aż to wszystko ładnie sobie zastygnie. E, I uzupełnimy sobie za chwilę te brwi kredką. Kredka będzie od nam, też właśnie użyłam jej w teście, potem parę razy jeszcze jej użyłam. No i przerzuciłam się chyba na kredkę jakąś inną, nie wiem. Na pewno Stars teraz używam, więc nie wiem, co tam potem było grane, nie pamiętam. W każdym razie kredka od Stars teraz jest najczęściej przeze mnie używana, a o tej jakoś tak zapomniałam, odłożyłam ją. I to jest odcień Neutral Medium Brown, także sobie ją użyjemy. Ona jest taka grubsza, nie jakoś turbo precyzyjna. Ją testowałam przy nowościach właśnie od nam, bo ona też chyba właśnie była jedną z nowości, która wyszła w okolicach wiosny. Także dodamy sobie troszkę tej kredki. Ona nie jest tak super precyzyjna, bo właśnie to nie jest taka bardzo cienka kredka. Ale da się też tutaj ją tak odwrócić, żeby ładnie tutaj sobie wyrysować krawędzią, więc jak najbardziej jest ok. I do takiego szybszego wyrysowania większych fragmentów i też do takich mniejszych fragmentów się sprawdzi. O, mogła być trochę jaśniejsza z tego co widzę, ale jest ok. Najważniejsze, że kolor jest chłodny, podoba mi się ogólnie. Dawno jej właśnie nie używałam. I wydaje mi się, że mogła być jaśniejsza, ale najważniejsze, że jest chłodna, a nie taka właśnie rudawa, bo tych ciepłych tonów akurat u siebie, jeżeli chodzi o kredki do brwi, to ich nie chcę, bo moje włoski są chłodne, także musi to być chłodny odcień. I dobra, myślę, że tyle wystarczy, bo te moje właśnie brwi nie są jakieś, wiecie, takie, które potrzebują jakoś mocno wyrysowania, a nie chcę też robić jakiegoś takiego mocnego efektu, bo do tych jasnych włosów właśnie takie delikatne brwi mi się bardziej podobają. Teraz czas na makijaż twarzy i mamy tutaj podkład od Douglas, który bardzo mi się spodobał właśnie w teście. I do tego wezmę sobie też rozjaśniacz od nam, dlatego że potrzebuję go trochę rozjaśnić. Ten rozjaśniacz jest o tyle ciekawy, że jest rozświetlający. Także on nam będzie też dodawał takiego rozświetlenia do podkładu. Także tutaj akurat on będzie nam formułę zmieniał, ale nam ma też taki rozjaśniacz, który tej formuły nie zmienia. Natomiast ten jest właśnie o tyle ciekawy, że dodaje nam rozświetlenia. Ten podkład też ma takie wykończenie naturalne, takie glowy troszeczkę. Bardzo mi się podoba właśnie ten podkład. Także zmieszamy sobie. Tutaj mam odcień dziesięć. Okazało się, że na stronie też jest zero pięć odcień, czyli piąteczka. I pewnie ona by była jaśniejsza. Nie wiem, czemu zamówiłam dziesiątkę. Czy na swatchach widziałam, że tamten jest chłodny odcień? Nie mam pojęcia, powiem wam. Więc na czuja sobie dokładam tutaj tego rozjaśniacza. Nie wiem, czy uda mi się zrobić taki idealny kolor, ale najważniejsze, że będzie troszkę jaśniejszy. I myślę, że to już powinno wystarczyć. A może jeszcze troszeczkę dołożę sobie, słuchajcie. Tutaj mamy pompkę.
Więc tak to się dozuje. Ok, myślę, że ten kolor już będzie wystarczający, a jak nie, to przy kolejnym użyciu sobie dołożę po prostu więcej rozjaśniacza. Natomiast właśnie jeżeli macie ogólnie problemy z doborem kolorów, podkładów, czy to w jaśniejszą, czy ciemniejszą stronę, to właśnie polecam Wam rozjaśniacze, przyciemniacze, żeby mieć taki jeden kosmetyk, wtedy już te problemy się kończą. Bo w razie gdybyście się bardziej opalili, albo właśnie opalenizna Wam zeszła, czy po prostu ciężko Wam dobrać podkład, no to jeżeli kupicie właśnie taki za ciemny czy za jasny, to w przypadku właśnie posiadania takich kosmetyków typu rozjaśniacze, przyciemniacze, no to można sobie tutaj właśnie ładnie korygować te kolory. No i nie stresować się, że kupiliśmy znowu jakiś zły odcień. Także to jest fajna rzecz, fajne kosmetyki. Ja już od kilku lat właśnie taki rozjaśniacz mam. A jeżeli macie bronzery kremowe, a nie macie właśnie przyciemniacza, to możecie sobie taki bronzer troszeczkę też dodać do podkładu i wtedy Wam powinno ładnie przyciemnić. Najlepsze są takie wtedy płynne te bronzery, typu na przykład Eveline Wonder Match, bo te takie kremowe, no to mają troszeczkę gęstszą formułę, ale też to się nada. Jeżeli właśnie nie zmieni Wam potem formuły podkładu, że podkład nie będzie się na przykład ważył, to też można tak sobie robić awaryjnie. A tak, no to polecam właśnie rozjaśniacze albo przyciemniacze. Więc tak to, moi drodzy, wygląda. Bardzo lubię właśnie ten świetlisty efekt tego podkładu. Też ładnie kryje, super się utrzymuje. Ładnie się też utrzymuje na twarzy, więc bardzo, bardzo lubię. I po dodaniu tego rozjaśniacza rozświetlającego to jeszcze troszeczkę tego błysku mamy więcej na twarzy. Korektor, który wybrałam, totalnie nie pamiętam, jak mi się sprawdzał, dlatego że ja go chyba testowałam w grudniu. Więc to jest najwyższy czas, żeby do niego wrócić i go najlepiej zużyć. Nie widzę tutaj, ile mamy miesięcy od otwarcia na zużycie, ale ważny jest do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, więc jeszcze generalnie jest czas. Jest to, słuchajcie, korektor od Hean, wersja Camouflage Concealer, kryjący korektor. Tutaj jeszcze była taka gąbeczka, której w końcu nie przetestowałam, jak ona tutaj się sprawdza. Podobno ma nam to ułatwiać aplikację. W każdym razie pewnie to przetestuję jeszcze na shortach. No i mamy tutaj korektor, już taką normalną pacynkę, także zobaczmy, jak on będzie tutaj działał, moi drodzy, bo naprawdę nie pamiętam. A odcień, jaki mam, to N sześćdziesiąt jeden Light i mamy tutaj trzy przecinek cztery mililitra, cztery dziesiąte mililitra tego korektora. Także wydaje się, że nie jakoś turbo dużo, ale to też nie zawsze tak jest, że jak jest dużo korektora, to on na długo wystarcza, bo to tam zależy od formuły w zasadzie. Więc aż tak się na tym nie skupiam. Będę patrzeć, jak szybko się zużyje, <laughs> no bo to jest najbardziej miarodajne. No i zobaczmy, tak to wygląda. Ładnie. Ładnie to wygląda, ale czy on ma takie turbo mocne krycie full coverage? Ja nie wiem. Powiem Wam, że nie jestem pewna. Ale Różnicę widać. Widać. Widać, widać, ale wydaje mi się, że nie jest to aż takie bardzo mocne krycie. Jest kryjący, ale czy full coverage? Nie wiem, dajcie znać. Na ten moment nie, no dobra, jest duża, duża różnica między tutaj właśnie jednym okiem a drugim. E, mnie trochę przewiało, więc też tutaj to zacienienie przy oczach jest większe niż zazwyczaj. Nie, dobra, myślę, że krycie jest bardzo porządne. Korektor też ładnie wygląda pod tym okiem, więc myślę, że pozytywnie mogę go ocenić na ten moment. Muszę obejrzeć sobie właśnie ten test tego korektora, jak on tam wypadł po kilku godzinach. No zresztą dzisiaj też zobaczę. No i teraz przejdziemy sobie do bronzera. I bronzer wyciągnęłam też od nam, właśnie z tych nowości, które w tym roku weszły. Ostatnio polecałam Wam też róż w sticku, bo on jest obecnie na promocji jeszcze w Rossmannie. I przypomniałam sobie też o tym bronzerze, że on też bardzo fajny był, nawet trochę już go zużyłam, bo właśnie sięgałam po niego nieraz po teście. Ja mam tutaj odcień zero dwa, ogólnie odcienie są trzy, jak dobrze pamiętam. I są to bardzo przyjemne kosmetyki. Ten odcień jest określony jako neutralny. Róż też bardzo lubię. Ogólnie są to kosmetyki dobrze napigmentowane i też takie, które łatwo się aplikują. Też przez to, że są w sztyfcie, czy to bronzery, czy właśnie te róże, no to sprawia to, że mamy łatwość taką w nakładaniu. Także ja ogólnie je polecam i one mi się bardzo spodobały. No i do nich wracam, więc to jest też oznaka, że bardzo mi się one podobają. Właśnie duży plus jest taki, że to jest kremowe, w sticku, łatwo się nakłada. Ja ogólnie właśnie to kremowe konturowanie totalnie polubiłam i na co dzień w zasadzie używam głównie tego konturowania właśnie kremowego na mokro, a kiedyś nie do końca się mogłam do tego właśnie mm, przyzwyczaić, przestawić, tak to nazwijmy, przekonać może o w ten sposób. No i tak wygląda ten kolor, bardzo fajne te bronzerki są, bardzo, bardzo Wam polecam. Podejrzewam, że niedługo na promce będą też, no skoro teraz były róże, no to bronzery też pewnie na tej promocji się pojawią. I teraz róż. Róż to taki kosmetyk, <laughs> który bardzo też polubiłam, ale on już był na wyprzedaży. No zresztą, słuchajcie, to jest ten najnowszy róż od Lovely. E, ta kolekcja weszła dosłownie na kilka tygodni, dwa, trzy tygodnie do Rossmanna. Weszła i zaraz była na wyprzedaży, więc można było dorwać te róże za piątaka już później. Róż całkiem przyjemny właśnie, więc zużywam go sobie, dlatego że fajnie mi się go nakłada, podoba mi się ten kolor, fajna jest ta formuła. No i też druga sprawa jest taka, że chcę go zużyć, dlatego że no już potem nie będę Wam mogła go polecać, bo po prostu nie będzie do dostania. Także staram się takie kosmetyki od razu gdzieś tam sobie używać, zużywać, no bo potem i tak Wam tego już nie pokażę.
Ewentualnie do jakiegoś porównania przy kolejnych kolekcjach mogę go zostawić, czy to ten kolor, czy te kolory się różnią wtedy od siebie. Natomiast wolę chyba zużyć, no bo to też się gdzieś tam przeterminowuje. Więc tak to wygląda, bardzo przyjemny ten kolor. Mój kolor to był odcień zero jeden, także dziwi mnie to, że ta kolekcja właśnie wakacyjna weszła i tak krótko była właśnie w tym Rossmannie. Wydawało mi się, że ona będzie gdzieś tam na wyprzedaży, no bo to zazwyczaj tak działa, ale że będzie gdzieś dopiero w okolicach końca sierpnia, początku września, a tutaj tak szybko zadziałali. Myślę, że jest to oznaka tego, że gdzieś tam właśnie nowa kolekcja będzie już niedługo w Rossmannach, no bo oni te limitowane kolekcje co jakiś czas właśnie wypuszczają. Teraz się przypudrujemy i ten puder właśnie chcę jak najszybciej zużyć. Nie jest totalnie zły, ale dobry też nie jest, co widzieliście właśnie w filmie. Ja go no, generalnie nie polecam. Jest to ten puder Lovely Face Tune, to też jest jedna z nowości ich, która też niedawno tak naprawdę wyszła, no, no może dobra, kilka miesięcy temu, koło wiosny jakoś. Em, no ten puder niestety, moi drodzy, jest wypiekany, ale bieli. Bieli, no to już, o, tutaj pod okiem widać, prawda? Więc ja sobie tylko tutaj puszkiem nałożę go pod okiem, no bo tutaj ta okolica może być troszeczkę rozbielona. Mm, i chcę też dobrze utrwalić korektor. Natomiast na resztę twarzy sobie nałożę go pędzlem, żeby trochę mniej tego właśnie efektu bielenia było. Ja wiem, że można by to też było nałożyć takim puchatym pędzlem, natomiast ja tych puchatych pędzli do pudru za bardzo nie lubię, bo mam wrażenie, że one mi tak dobrze tego podkładu nie utrwalają. Ja lubię tak sobie docisnąć podkład pudrem, więc wolę te flat topy właśnie ścięte, te pędzle do tego według mnie są najlepsze u mnie po prostu, ale to zależy, co kto lubi. Ja po prostu tych puchatych nie do końca lubię pędzli używać, natomiast to nie oznacza, że do nich się kiedyś nie przekonam, bo to jak widzicie w makijażu różnie bywa, też w różnych momentach różne kosmetyki nam odpowiadają i też różne akcesoria. Także na ten moment tak to wygląda, więc ja ogólnie nie polecam tego pudru i uważam, że są o wiele lepsze. Myślę, że rozświetlacz wielu z Was nie zdziwi, będzie to Dreamlighter w odcieniu zero dwa. Zastanawiałam się jeszcze nad tym Moonkissed, bo tamten też jest piękny, ale mówię, dobra, nałożę sobie ten. Chodziło mi o nałożenie takiego ciepłego rozświetlacza, więc może ten Moonkissed nawet by się jeszcze lepiej sprawdził, dlatego że oko też będzie raczej w ciepłej tonacji. A dlaczego, to zaraz sobie zobaczycie. Więc wybór padł tym razem na Dreamlighter, który przepięknie, przepięknie błyszczy. Natomiast Moonkiss jest jeszcze bardziej ciepły. Powiem wam, że co chwilę kicham, no masakra, po prostu coś mnie trochę przeziębiło, przewiała mnie klima, więc e, o, znowu będę kichać. I makijaż oka będzie miał właśnie taki ciepły akcent. E, wydaje mi się, że w lipcu też robiłam jakiś taki żółty makijaż.
Wam tutaj w tej serii. I jakoś tak w tym żółtym sobie zostaniemy, dlatego że użyjemy sobie liner od N Y X-a. Zobaczycie zaraz, jak to będzie wyglądało. To jest taki żółty. Ja go jeszcze nie używałam. On będzie w teście niedługo też, bo no N Y X-a też widzieliście na karcie społeczność, planuję e, zrobić test, e, bo trochę tych kosmetyków już czeka na swoją kolej. Więc wybrałam ten żółty, e, dlatego że właśnie potrzebowałam takiego, mam taką wizję, więc e, dobra, mam, więc e, użyjemy sobie, a na taki dłuższy test, no to zaproszę Was w dalszej części sierpnia. Więc będzie to to. Będzie też zwykły liner, czyli ten czarny. Bardzo mi się dobrze rysuje tym czarnym linerem ze Stars. Tutaj mamy też drugą stronę srebrną. Ona jest taka na razie nie do końca super według mnie, ale to jeszcze sobie potestuję, muszę nałożyć go solo też na oko. Więc ta strona genialna, jest bardzo cieniutki ten liner i świetnie się trzyma. I zobaczymy, czy damy jeszcze jakiś błysk. W każdym razie brąz i błysk mam tutaj w tej palecie od Miyo, też tutaj test jest, tak zakrywam, bo sobie pobrudziłam czymś właśnie tę paletę, zaraz muszę ją e, doczyścić mokrą chusteczką. Myślę, że to się uda, albo i nie, ojoj. Ojoj, chyba to farbką zafarbowałam taką do właśnie rysowania. No, mm, no trudno. Ważne, że środek jest fajny. Jeśli chodzi o makijaż oka, to dodamy sobie tutaj, myślę, właśnie troszeczkę tego brązu w tutaj załamanie, żeby delikatnie sobie zaznaczyć powiekę. Robię to raczej w kształcie takim, powiedzmy, półokrągłym, że jednak tutaj sobie zaokrąglam, a nie wyciągam. Więc tak to dziś będzie wyglądało. I już widzicie, że drugie oko jest gotowe, więc użyłam sobie też tego żółtego właśnie linera, także zaraz sobie o nim pogadamy. No a tutaj sobie jeszcze dokładam właśnie ten brązik na dolną powiekę. No i tutaj sobie rozblendowuję. Nie będzie ten brąz jakoś tam mocno widoczny, chcę tylko, żeby podkreślał gdzieś tam załamanie tej powieki. I robię sobie teraz kreskę właśnie tym linerem ze Stars. Wydaje mi się, że aż tak on mnie nie zachwycił podczas testu, w teście, jak później. Bo teraz go tak doceniam, on jest po prostu genialny, tak świetnie się nim rysuje, przez to, że jest taki mega cieniutki, więc uwielbiam. Też świetnie się trzyma, no i ta czerń jest bardzo, bardzo głęboka, bardzo ładna, także robię sobie kreskę. Już to wyciągnięcie sobie dorysowałam poza e, kamerą, bo ciężko, ciężko, e, tak troszeczkę w powietrzu rysuję, jak nagrywam, e, żebyście dobrze widzieli, żeby jakoś tak mocno się nie obniżać, bo najlepiej by było właśnie e, gdzieś tam sobie oprzeć tę rękę, no to wtedy musiała troszeczkę niżej mm, gdzieś tam właśnie e, sobie nagrywać. Więc ciężko, tak naprawdę najlepiej to by było tak i tak, więc mało byście widzieli. Teraz czas na ten żółty akcent, czyli ten liner Vivid Bright żółty od N Y X-a. O, proszę bardzo, widzieliście już na zbliżeniach. No i tak, to jest e, pędzelek. Więc wiecie, że to nie jest moja ulubiona forma, o wiele bardziej lubię właśnie pisaki.
E, bo nie mam takiej precyzji przy takim pędzelku. Robię sobie tutaj akcent w wewnętrznym kąciku poniżej i zobaczcie, jaki to ma pigment. Pierwszy raz używam właśnie te linery. Nie widzę, żeby tutaj na razie z tej drugiej strony gdzieś tam popękał, więc e, okej, ale to sobie sprawdzimy właśnie w takim kilkudniowym teście tak naprawdę. E, I jeżeli chodzi właśnie o ten liner, to tak jak teraz sobie go pierwszy raz użyłam, no to pigment jest świetny, więc ekstra to wygląda. Um, to, co widzę jeszcze z bliska, to to, że chyba ten podkład z Douglasa nie polubił się do końca z tym rozjaśniaczem z nam, dlatego że jakieś takie suche skórki mi powychodziły, jakieś takie, no dziwnie to wygląda na tej skórze, powiem wam. Jakoś tak brzydko się zebrał, a w teście tak nie wyglądał ani ten rozjaśniacz, <laughs> rozświetlacz chcę powiedzieć cały czas, ani ten rozświetlacz, rozjaśniacz, ani ten rozjaśniacz nie wyglądał tak, no słabo, ani ten podkład, więc na to wychodzi, że takie połączenie, no nie jest zbyt dobre. Także no, no to właśnie też te filmy są fajne do testowania takich różnych połączeń. Ewentualnie z tym pudrem jeszcze coś nie bardzo zagrało. No ale dobra. Już wiem, że trzeba będzie sprawdzić jeszcze z innym pudrem te połączenie, ten duet. No a ten puder też zbyt dobry nie jest, to też Wam mówiłam już w teście. Więc jeszcze jedną kreskę sobie zrobiłam tutaj pod kreską, kreskę pod kreską, no i tutaj jeszcze dorysowuję sobie właśnie w załamaniu, ale to muszę uważać, bo tak jak Wam mówię, tak robiąc kreski pędzelkami w kałamarzu właśnie nie mam do końca takiej precyzji i zrobiła mi się grubsza ta kreska tutaj niż chciałam, ale dobra, może być. Więc fajnie, fajnie ogólnie oceniam ten liner na razie. No tak jak mówię, musi jeszcze przejść testy całodniowe, bo na początku to wszystko sobie może fajnie wyglądać. Więc na razie poczekajcie do testu takiego porządnego tych linerów, ale tak na dziś jest ok. Zrobiłam tę kreskę niżej, zagadałam się, niż tutaj. No ale dobra, <laughs> myślę, że no nawet nie jest aż tak źle. Trochę nierówno będzie, ale dobra. Tak to jest, jak się zagadam, to tak to potem wychodzi. Przy precyzyjnych kreskach, przy graficznych makijażach nie powinnam gadać. No ale cóż, chodzi o to, że ogólnie kreska tu, kreska tu, kreska tu, żeby był taki dodatek kolorowy. Myślę, że zawsze fajnie te akcenty właśnie wyglądają. I jeszcze sobie dołożymy oczywiście tusz. Tusz, który bardzo polubiłam, to jest Eveline Wonder Match. On też chyba jest tym najnowszym na ten moment tuszem od nich i uważam, że jest bardzo, bardzo przyjemny. Myślę, że teraz już gdzieś tam powoli go będę zużywać, bo jednak już jakiś czas go właśnie używam. Także podejrzewam, że gdzieś tam w końcu się skończy. Ale tusz bardzo przypadł mi do gustu. Ogólnie sporo tuszy testuję.
Więc one też tak szybko się nie zużywają. Natomiast potem sięgam bardzo często, chociaż ostatnio najczęściej sięgam po ten nowy ze Stars from the Stars. Ten właśnie w takim kolorowym opakowaniu. No macie go w ostatnim teście właśnie Stars from the Stars. Bardzo mi się go dobrze właśnie też używa i nawet chyba lepiej niż ten od Eveline w tym momencie. Mm, ale ten też bardzo lubię i też po niego bardzo długo sięgałam po teście. Więc on cały czas tutaj praktycznie leży wyciągnięty. W szufladzie chyba nie był. Tam, gdzie są inne tusze do rzęs, więc to też mówi samo za siebie, że się polubiliśmy po prostu z tym tuszem. No. Dajcie znać, czy też czasami macie tak, że jak lubicie dane kosmetyki, a potem nałożycie je razem, to też wam coś nie do końca wychodzi. Bo właśnie tutaj ewidentnie na tej twarzy jakoś tak sucho się zrobiło i niezbyt to ładnie wygląda. No ale właśnie w takich filmach jest miejsce na takie, <laughs> na takie właśnie em, duety, na takie sprawdzanie kosmetyków. Dlatego też właśnie lubię dogrywać tę serię, żeby też nie same testy na tym kanale były, ale też właśnie jakieś takie przypominajki, polecajki, antypolecajki, żeby gdzieś tam dla każdego coś dobrego na tym kanale było. I tak wygląda nasze gotowe oko. Ten żółty bardzo mi się podoba. No i mam nadzieję, że ten liner po prostu przejdzie też testy, także czekajcie właśnie na testy Nyxa. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądało, ale na ten moment pigment jest jak najbardziej ok, no i ładnie ten żółty się wybija. I to jest właśnie fajny taki, fajny taki dodatek do właśnie makijażu, że gdzieś tam mamy taki kolorowy akcent, który coś tam ciekawego do makijażu wprowadza, choć gdzieś tam też nie robi tego makijażu jakiegoś takiego zbyt mocnego. Więc myślę, że fajnie sobie to wymyśliłam. No i jeszcze słonecznie właśnie ten sierpień kojarzy mi się z takim ładnym, ciepłym odcieniem. Potem we wrześniu już będziemy szli w brązy i pomarańcze, więc nadal w ciepłych tonacjach, ale trochę już inne kolory. I na koniec coś na usta. Widzieliście ten kosmetyk na shortach. Jest to kosmetyk, który wyglądał przepięknie, ale na ustach jakiegoś szału nie robi. Jest to, moi drodzy, pomadka z Catrice, która też miała niby powiększać. W sumie to jest lip balm, więc taki powiększający balsam do ust miał to być Drunk and Diamonds, który jest w odcieniu zero dwadzieścia, więc więcej odcieni jest. Na ustach daje jakiś taki delikatny kolor. Nie jest jakoś super do mnie dopasowany moim zdaniem. Nie powiększa ust moim zdaniem, nie ma w ogóle tego uczucia mrowienia, ale wydaje mi się, że też delikatnie rzeczywiście nawilża. Więc to jest plus dla niego, chcę go po prostu zużyć.
No i tyle. <laughs> Więc gdzieś tam trafia tutaj też do tego filmu. Będę sobie ją teraz nakładać. Jak nie będę miała co nałożyć, no to po nią tutaj będę sięgać. No i będzie sobie leżała na biurku po to, żeby jak najszybciej zużyć ten kosmetyk. I tak wygląda makijaż sierpnia. Zaskoczył mnie zdecydowanie wygląd tego podkładu rozjaśniacza i pudru razem. No, raczej negatywnie. No ale któż by się spodziewał, no w takiej konfiguracji jeszcze tego nie używałam. Natomiast sam podkład ogólnie bardzo lubię. I cóż, myślę, że delikatnie słonecznie też jeszcze wyszło. Jestem ciekawa, co myślicie o tych kosmetykach, czy je znaliście. Jak nie znacie, to też zapraszam Was na testy. A na dziś to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się już niedługo. Pa!